Witam na pierwszej części konferencji prasowej po meczu Legia Warszawa BM Stal Ostrów Wielkopolski. Goście wygrali 96-68. Z nami trener Andrzej Urban oraz zawodnik Mateusz Zemski. Mateusz, od ciebie zaczniemy. Twoja opinia o tym spotkaniu.
Myślę, że zagraliśmy tak, jak chcieliśmy zagrać w poprzednich spotkaniach. Byliśmy przed tym meczem przede wszystkim skupieni na sobie, na tym, co my chcemy robić, a czego ostatnio w ostatnich meczach nie robiliśmy. I myślę, że dzisiaj wywiązaliśmy się z tego dobrze. Chcieliśmy na pewno napędzać szybki atak i zorganizować dobrze grę w ataku, bo z tym mieliśmy gdzieś ostatnio problem. Zapomnieliśmy też o agresji w ataku, w obronie, stąd też gorsze mecze w naszym wykonaniu w ostatnim czasie, ale dziś już wróciliśmy do swojej gry, pokazaliśmy nasze DNA i mam nadzieję, że już przy tym zostaniemy.
Czy są pytania do zawodnika?
Olga Przybyłowicz, Polska Agencja Prasowa. Jak to jest, że po dniach spędzonych w autokarze i jeszcze kilku meczach, tak, czterech chyba bodajże w ciągu tygodnia, macie więcej sił, więcej energii niż rywal? Czy tego naprawdę nie czuć, tych kilometrów i tego siedzenia i gry?
No widocznie nie widać, skoro dzisiaj potrafimy zagrać taki mecz. Ja bym chciał powiedzieć może jedną rzecz, bo wiem, że jest takie przekonanie, że jak drużyny grają w pucharach i w lidze, to gdzieś tam potem szukają wymówek, że nie było czasu na treningi albo że trzeba grać dzień po dniu. Myślę, że nie po to zgłaszaliśmy się do pucharów, żeby szukać wymówek i tak było w naszym przypadku. Gdy po meczu we Wrocławiu jechaliśmy od razu do Brna, na drugi dzień graliśmy wieczorem mecz, na kolejny dzień kolejny mecz, to nie było w ogóle tematu, że to kolejny mecz i gramy dzień po dniu. Skupialiśmy się, tak jak powiedziałem, na tym, co mamy robić lepiej i myślę, że takie zmęczenie i podróże, jeśli się chce i jest dobra atmosfera w drużynie, to to na pewno nie przeszkadza. A jak widać, my to dzisiaj pokazaliśmy, że można grać jeszcze lepiej.
Czy ktoś jeszcze ma pytanie do Mateusza? Nie widzę, także Mateusz możesz wrócić do szatni, jeżeli chcesz. I trenerze kilka zdań od pana.
Przede wszystkim bardzo potrzebowaliśmy takiego meczu. Nawet nie chodzi o wynik, tylko o to, aby zagrać dobre spotkanie i myślę, że dzisiaj się to udało. Ostatnio mieliśmy po prostu gorszy moment. Takie momenty przychodzą i sztuką jest z tego wyjść. Przede wszystkim drużyna dzisiaj wyszła bardzo dobrze nastawiona. Skupiliśmy się przed tym spotkaniem na realizacji małych rzeczy. Powiedzieliśmy sobie o podstawowych rzeczach koszykarskich. Każdy z zawodników dostał 2-3 rzeczy, które po prostu ma zrobić na boisku i większość, jak nie wszyscy, się z tego po prostu wywiązali i miało to przełożenie na wynik. Tak jak powiedział właśnie Mateusz, mieliśmy założenie, aby skupić się na swojej grze. Dobrze weszliśmy w spotkanie, realizowaliśmy założenia zarówno w obronie, jak i w ataku. Krok po kroku budowaliśmy przewagę. Cieszy to zwycięstwo, bardzo potrzebowaliśmy takiego meczu, tak jak powiedziałem na początku, tym bardziej, że mieliśmy teraz serię 3 wyjazdów, też się o tym nie pamięta, bo to jest nasz 14. mecz, zagraliśmy 9 na wyjeździe, 5 tylko u siebie, to jest kolosalna różnica, prawie 2 razy więcej wyjazdów, a o tym się nie wspomina. Teraz przed nami seria meczy u siebie, liczymy na wsparcie naszych kibiców, wierzę, że oni wypełnią halę do ostatniego miejsca i że w tych meczach u siebie osiągniemy jak najbardziej korzystny bilans.
I czas na pytania. Czy ktoś chce zadać pytanie trenerowi? Imię, nazwisko, redakcja poproszę.
Jakub Wojciński, Przegląd Sportowy. Mam pytanie o rywalizację z trenerem Kamińskim, który jako pierwszy dał szansę w Ekstraklasie. Czy dodatkowa satysfakcja, czy i na ile wiedza o jego warsztacie tutaj pomogła? No przy takiej różnicy to pewnie nie była decydująca, ale czy to jakoś pomogło w rozczytaniu jego pomysłów?
Nie skupiałem się na tym spotkaniu jako rywalizacja z trenerem Kamińskim, ale ja bardzo szanuję trenera Kamińskiego i bardzo dużo jemu zawdzięczam. <laughs> Na pewno przed tym spotkaniem w głowie przypominałem sobie, jak trener w jakich sytuacjach stara się postępować, ale wiadomo, że teraz ma innych ludzi, innych wykonawców, to zawsze jest inaczej, ale ja jestem bardzo wdzięczny też trenerowi, bo pamiętajmy, że to ja z trenerem Kamińskim przyszedłem do Ostrowa, ja zostałem do dnia dzisiejszego, także dużo jemu zawdzięczam.
Michał Tomasik, Superbasket. Mam pytanie o rywala właściwie. Czy często zdarza się panu prowadzić drużynę w meczu przeciwko zespołowi, który ma więcej strat niż asyst? Dzisiaj Legia 19-15.
Ja jestem niedoświadczonym trenerem, także chyba mi się jeszcze nie zdarzyła taka sytuacja. To tak mogę odpowiedzieć też. Głównie dzisiaj skupiliśmy się na sobie i myślę, że to było kluczowe. Nie patrzyliśmy tak na przeciwnika, oczywiście mieliśmy przygotowany scouting, mieliśmy przygotowane założenia i wszystko, ale to każda drużyna się przygotowuje pod przeciwnika. My chcieliśmy przede wszystkim zacząć od siebie, bo uważam, że w ostatnich spotkaniach to właśnie tego najbardziej brakowało. Brakowało przede wszystkim naszej gry, tego, czym imponowaliśmy na początku sezonu. Gdzieś to zatraciliśmy, to jest normalne. Szkoda, że te mecze mieliśmy akurat na wyjeździe, kiedy mieliśmy ten słabszy moment, bo wiem, że często jest tak, że jak masz słabszy moment, a to jest normalne i grasz mecze u siebie, to jesteś w stanie je przepchnąć. Na wyjazdach jest zupełnie inaczej.
Czy ktoś jeszcze ma pytanie do trenera?
Olga Przybyłowicz-Pap, czy mając dosyć szeroki skład, chociaż pewnie każdy trener chce mieć jeszcze szerszą ławkę, chce pan tutaj jeszcze dokonywać jakiś korekt w składzie, czy są takie plany na, jak pan to widzi obecnie?
Cały czas czekamy, aż zagramy w pełnym składzie. W tym sezonie nie zagraliśmy ani jednego meczu w pełnym składzie. Dzisiaj zabrakło Filipa Siewruka. Może on nie ma dużej roli, ale są mecze, w których jest używany w rotacji. Także pierw skupiamy się, myślę, że pierw musimy wrócić do pełnego składu. Patrzymy na rynek, patrzymy, co się dzieje, ale nie podjęliśmy na chwilę obecną jeszcze decyzji o tym, czy będziemy wzmacniać skład. Musimy poczekać do momentu, kiedy będziemy w pełnej rotacji. Na razie nie mieliśmy jeszcze meczu, jest 14 meczy sezonu, nie mieliśmy jeszcze spotkania, żeby wszyscy zawodnicy zagrali. Dlatego na ocenę przyjdzie czas, kiedy wszyscy zawodnicy będą do dyspozycji. Tym bardziej, że co innego jak są przewlekłe kontuzje, tak jak może tu posłużę się przykładem Śląska Wrocław, gdzie jest Kuba Karolak kontuzjowany, czy był Bips, ale to było przed sezonem, wiadomo, że oni są na dłuższy moment wyłączeni. U nas nie było takiej sytuacji, wszystkie nasze gdzieś tam urazy, kontuzje, choroby, bo ostatnio też choroby przychodzą w trakcie.
Są jeszcze pytania, zanim przejdziemy do pytań z internetu? Nie widzę, także seria pytań z internetu teraz. Jacek Mazurek, superbasket.pl. Za panem 14 z 30 meczów w roli pierwszego trenera zespołu PLK w sezonie 22-23. Co najbardziej zaskoczyło trenera pod względem taktycznym lub prowadzenia zespołu w pierwszej części sezonu?
Bardzo trudne pytanie. Co mnie zaskoczyło? Na wiele rzeczy, będąc asystentem, starałem się przygotować. Obserwowałem, co robią pierwsi trenerzy, jak myślą, jakie nadarzają się im przeciwności. Może nie, że zaskoczyło, ale nie wiedziałem, że aż jest to na tak dużą skalę sprawy związane poza boiskiem, poza grą w koszykówkę, bo to myślę, że jest największa. To nie jest tak, że trener przychodzi i ma 10 zawodników na treningu, 12 zawodników na treningu i myśli tylko o tym, jak poprowadzić trening. Jest wiele dookoła rzeczy, które trzeba uporządkować, wiele przeciwności, jak choroby, jak kontuzje i z tym sobie trzeba radzić. I myślę, że nie spodziewałem się, że wiedziałem, że to jest, ale nie spodziewałem się, że jest to aż na taką skalę. To nie jest tak, że trener jest tylko od koszykówki, że przychodzi na trening i ma poprowadzić trening.
Drugie pytanie także od <clears throat> Jacka Mazurka. W ostatnich trzech meczach z Joshem Perkinsem pana zespół zdobywa 106 punktów na 100 posiadań, gdy siada na ławkę 104,4. Czy jest trener zadowolony z tej ofensywy?
Wiem, że jeszcze jest dużo do poprawy, ale Josh dzisiaj zagrał dobre spotkanie. Ostatnio w europejskich rozgrywkach też zagrał dobre spotkanie. Drużyna musi się też nauczyć z nim grać. Ja na razie jestem zadowolony, jakie on robi postępy w grze i wierzę, że będzie grał jeszcze lepiej.
Teraz Karol Wasiek. Czy powrót Skele jest kluczem do sukcesu w Stali Ostrów? Jak istotny jest to gracz dla zespołu?
Aigars jest bardzo istotnym graczem. Może nie powiem, że kluczowy jest jego powrót, ale bardzo ważny jest jego powrót. Tym bardziej, że cały czas mamy inne dolegliwości. Dzisiaj myślę, że nie było to aż tak kluczowe. Kluczowe było, jak my zagraliśmy jako drużyna, ale na pewno Aigars bardzo nam w tym pomógł.
Jeszcze jedno pytanie od Karola, ostatnie już. Czy ten zespół potrzebuje poszerzenia rotacji poprzez nowego podkoszowego? Czy to nie byłoby zbyt ryzykowne?
Odpowiedziałem na to pytanie już wcześniej, jeszcze się powtórzę. Na razie czekamy, aż wszyscy zawodnicy wrócą do zdrowia i będziemy w stanie zagrać w pełnej rotacji jakieś spotkanie, bo nie mieliśmy jeszcze takiej okazji w tym sezonie. Jeśli do tego nastąpi lub jeśli będziemy widzieć potrzebę, to wtedy będziemy wykonywać takie ruchy. Na chwilę obecną nie podjęliśmy jeszcze decyzji.
Pojawiły się jeszcze pytania z sali? Nie widzę. Dziękujemy trenerze.
Dziękuję. Tak dużo pytań i tak dużo ludzi. Tak powinno być zawsze. Dziękuję.
Druga część konferencji prasowej po meczu Legia Warszawa BM Stal Ostrów Wielkopolski. Z nami trener Wojciech Kamiński oraz zawodnik Grzegorz Kamiński. Grzegorzu, zaczniemy od ciebie. Kilka zdań o tym spotkaniu.
Pierwsze, chciałem przeprosić kibiców. Nasza gra nie była adekwatna do tego, do wagi tego meczu dla nas. Gratulacje dla Ostrowa. Wyszliśmy totalnie nieskoncentrowani oraz mieliśmy problem szczególnie na zbiórce defensywnej. Nie wyszliśmy skupieni, no i przez to goście szybko odjechali i jak już zaczęli trafiać rzuty, to jest to drużyna, która ciężko, ciężko, ciężko będzie ją zatrzymać, jeśli się odpalą, no i odpalili.
Czy są pytania do Grzegorza?
Olga Przybyłowicz-Pap. Mentalność to na pewno jedna sprawa, ale czy da się wytłumaczyć to, że byliście, nie wiem, wolniejsi, mniej zaangażowani od drużyny, która jeździła głównie autokarem ostatnio i grała jeszcze kilka spotkań w ciągu 7 dni? No wasz ten cykl przygotowań wyglądał zupełnie inaczej do tego spotkania.
Być może troszeczkę inaczej trenowaliśmy, ale nie zrzucałbym to na to. Wydaje mi się, że po prostu nie wymagaliśmy od siebie tego jak najwyższego poziomu dzisiaj i przez to odpuszczaliśmy pozycje, których nie powinniśmy odpuszczać. No i jakoś to był, wydaje mi się, że to był taki efekt domina, że jak jedna osoba odpuściła, to potem druga i trzecia i każdy zrobi jeden błąd, wychodzi 12 błędów, więc to jest wystarczająco dużo błędów na tym poziomie, żeby Ostrów odjechał nam na 15-20 punktów.
Czy ktoś jeszcze ma pytania do Grzegorza? Nie widzę, także Grzegorz może wrócić do szatni.
I trenerze, poprosimy kilka zdań o tym spotkaniu.
Oczywiście zacznę od gratulacji dla trenera Urbana i drużyny z Ostrowa Wielkopolskiego. Dzisiaj byli zdecydowanie lepszą drużyną. Tak jak Grzegorz wspomniał, grali agresywnie, w odróżnieniu od nas. My wyszliśmy bardzo pasywnie, mieliśmy założenia, wiedzieliśmy, gdzie Ostrów jest najgroźniejszy, na jakich pozycjach, że mają strzelców, że nie możemy dać im wejść w mecz, jeżeli chodzi o rzuty trzypunktowe, natomiast nie było tej takiej energii, którą miał Ostrów i tak jak Grzegorz powiedział, jak już oni weszli w mecz, to ciężko było ich zatrzymać.
Czy są pytania do trenera?
Olga Przybyłowicz-Pap, czy to wróciły stare demony, czy pan się już mierzy z tymi nowymi, noworocznymi i czy one są jednak trudniejsze do pokonania niż te, które były w ubiegłym roku?
Nie, na pewno mecz bardzo, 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 bardzo podobny do, może nie bardzo podobny, ale pod względem egzekucji pewnych rzeczy bardzo podobny do meczu z Gliwicami i bliźniaczo podobny do tego meczu przed rokiem w lutym z Ostrowem tutaj w rundzie zasadniczej. Jeszcze raz powtórzę, no jeżeli coś sobie zakładamy i to jest nieegzekwowane, nierealizowane, to ciężko nam mówić o czym myśleć o zwycięstwie z taką drużyną. A dla mnie Ostrów no jest, nie dla mnie, jest jedyną drużyną, która w tym roku pokonała Śląsk na przykład. Więc na pewno jest bardzo niebezpieczną drużyną, dobrze zbudowaną i w pełnym składzie grającą naprawdę, naprawdę bardzo dobrze.
Michał Tomasik, Superbasket. O czym świadczy fakt, że pana drużyna dzisiaj zaliczyła więcej strat niż asyst? I czy często się to zdarza? Andrzej Urban nie potrafił przypomnieć sobie takiego meczu, ale mówi, że jest niedoświadczonym trenerem.
Pamiętam, znaczy generalnie jak przypomnę sobie te straty, które robiliśmy, to tak wyglądało bardzo streetballowo, żeby powiedzieć najdelikatniej jak można, bo nikogo nie chcę o nic ani oskarżać, ani
Ani za mocno, czy za dużo teraz powiedzieć, natomiast no, kilka razy mając wolnego człowieka po naszej prawej stronie, wybieraliśmy podanie do człowieka, który jest pilnowany po lewej stronie. Skąd to wynikało? Ciężko powiedzieć, ale na pewno miał raz taką sytuację Jeffrey Grossell, Travis Leslie ze dwa razy, więc nie wiem, to nie siedzę w głowach zawodników, więc nie jestem w stanie powiedzieć, skąd to się wzięło. Natomiast na pewno Ostrów był przygotowany, zagrał dobrą obronę, a my graliśmy za miękko. My graliśmy jak juniorzy.
Czy ktoś jeszcze z sali ma pytanie? Jeszcze jedno pytanie z internetu od Karola Makowskiego. Jaka jest obecnie sytuacja Devona Marbla i czy kogoś za niego trener szuka i jak tak, to na jaką pozycję? No i nie sposób nie zapytać o skuteczność, zwłaszcza zza łuku.
Sytuacja Marba się nie zmienia. Nie szukam nikogo. A skuteczność na pewno Ostrów zagrał świetnie, 18 trójek to jest znakomita skuteczność. Nasza skuteczność jest bardzo słaba, ale to też się wiąże z tym, że jak nie idzie, to już praktycznie wszystko nie idzie. I tak to było w tym meczu i nie tylko w tym. To widzimy, że czasami jak nam nie idzie po jednej stronie parkietu, tracimy pewność i wtedy ani w obronie, ani w ataku nie funkcjonujemy.
Czy pojawiło się jeszcze jakieś pytanie z sali? Nie widzę, także dziękujemy trenerze.